Witam wszystkich. Właśnie przywędrowaliśmy z Mateuszem i Piotrem na miejscówkę. Siema.
Siema.
<laughs> I będziemy działać dzisiaj pod suma. Mateusz dzisiaj dwie wędki tutaj wywozi na beli, a my z Piotrem z tamtej strony będziemy mieli wywiezione na beli żywce. Będziemy sobie łowić żywce najpierw, coś złowimy i wtedy będziemy wywozić zestawy. Jest dosyć mocny wiatr północno-zachodni, temu nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać. No i zostajemy tak do 4 rano, zobaczymy, co się będzie działo. Także rozstawiamy pomału sprzęt i życzę miłego oglądania. A więc zmontowałem na szybkiego spławik podwodny, puszczę sobie to tak, na belly boacie będziemy to wywozić. Taki na końcu haczyk, on jest trochę, mógł być bardziej kuty, nie wiem, czy on jest w ogóle kuty. Zobaczymy, co się wydarzy. Z podwodnego spławika będę sobie grunt ustawiał według uznania, bo będę regulował sobie z ręki, czy on ma chlapać u góry żywiec, czy w półtoni, czy przy dnie na tym spławiku podwodnym. Drugą będę z gruntu, będę miał wywiezione z gruntu żywca, po prostu położę normalnie 70 cm przypon, haczyk sumowy, przelotowa łezka ciężka i tyle, tak go po prostu narzucę, tak jak w sumie na węgorza i sandacza, taki zestaw, tylko trochę powiększony. Także tak to będzie wyglądało. Ja mam wędki przygotowane, za jakiś czas dopiero będziemy wywozić. Mateusz nawija na szpulę plecionkę nową. Piotr też tam kombinuje, uzbraja zestawy. Wywózki będą na belly boacie, także tak to wygląda. Wiatr jest północno-zachodni. Trochę schodzi, z tamtej strony wieje, tutaj z tej strony nie wieje. Temu sobie za tą górkę usiadłem na krześle. Trzeba coś zjeść. Trochę sucharów nazbieraliśmy, piłujemy drzewo, przygotowujemy sobie na później na ognisko. Trochę pocięte już mamy. Działamy.
Jak zwykle się obijam.
Mateusz <laughs> Beli zaraz będzie pompował i będzie woził zestawy. Pomału zbliża się zachód słońca, a w oddali widać balon, ale nie wiem, czy ja go uchwycę. Może być ciężko. Strasznie ostrość łapie. Jest dosyć daleko. A więc dwie wędki mam wywiezione. <clears throat> Mateusz mi wywiózł dwie płocie. Jedną na spławiku podwodnym z prawej strony, a z lewej strony na gruncie. Mateusz płynie.
Powoli się już ściemnia i nie widać dobrze ostrości. Za chwilę będziemy wywozić Piotra zestawy. No i wywozimy Piotra zestawy, dwie duże płocie. Drugi zestaw też tutaj idzie. Dwa zestawy naraz. A więc Piotra zestawy też już są wywiezione. Mateusz wraca i będzie wywoził swoje zaraz zestawy. Tutaj mam przygotowane sobie pod ognisko drewno. Poukładam parę rzeczy i będziemy siedzieć. No i ognisko się pali, fajnie się rozpaliło. Mateusz coś kombinuje w wodzie. Ustawia wędki, bo wywiózł przed chwilą. Piotr układa rzeczy. Ja siedzę przy ognisku. No i jest na razie ciepło, ma być 9 stopni w nocy, jest 22:08. Także siedzimy i czekamy, zobaczymy, czy coś w ogóle zatrybi. Mamy godzinę 23:34, z tej strony mgła. Od tych moich wędek tutaj idzie.
Wszędzie mgła.
Z tamtej strony też?
Jo, tam też było coś, no.
Nachodzi, nie? Będzie nachodziła. Piotr trochę kima, my z Mateuszem jeszcze przy ognisku siedzimy na oriencie i czekamy. Nietoperze walą tutaj w te plecionki. No ale zobaczymy, co się wydarzy do rana. Także idziemy do ognia. Może się przymuli trochę. Centralkę wezmę ze sobą, żeby mnie w razie czego jakbym zasnął, żeby mnie obudziła. Suma z daleka. Nie jest jakiś duży.
No, zaraz się okaże.
Kołowrotek mi pierdyknął. Nie wiem, co tu jest grane.
Przeskoczył?
Najgorzej. Ja przeskoczył, nie wiem. Taki kołowrotek.
No, aż dziwne. Szczerze, aż dziwne. Dobra, dobra, pompuj na spokojnie sobie.
Muszę sobie nowy kołowrotek chyba puścić. Bez kitu. Nie jest jakiś duży sum, ale... Nawet Właśnie.
Chyba zobaczymy? Fajnie walczy.
Możesz wejść po niego?
Już go widzimy.
Bo nie wiem. Gdzie jest? Musisz zejść na dół po prostu.
Spokojnie. Spokojnie, ciągnij go sobie. O.
Powoli. Masz go?
Nie. Nie da się go podebrać, Artur.
Niżej, podbierak na dół. Na
Krzaki wszedł.
No zaraz wejdzie w krzaki, już wszedł.
Krzaki wszedł już.
Już.
Masz...
Godzina 1:36, wpadł sum taki około metrowy. Wszedł mi z daleka na spławik podwodny. Mateusz podebrał mi go w podbierak, ale ten podbierak jest powyginany. Piotr też tutaj współpracował. Zaraz go spróbuję zaprezentować. Kurde, no masakra. Ogólnie z tej skarpy to jest ciężko do podebrania. Nie mogliśmy tu nic zrobić. Sum około metra 20. Zobaczymy, zaraz go zmierzymy, zważymy go. I tak to wygląda. Nie mam rękawiczek, ale tak on tutaj się prezentuje mniej więcej. Także tak to wygląda. Także siedzimy przy ognisku. Sum miał 1,10 m. Także siedzimy, debatujemy po tym sumiku. Sum miał 1,10 m. No i nic, chyba z ręki będę wyrzucał, bo nie będziemy nic na pewno wywozić. Jest ciemno, siedzimy na razie. Trzeba napić się herbaty. Przerzuciłem wędkę z ręki tutaj blisko na spławik podwodny. Zamontowałem płotkę. No i tak niech sobie jest. Mamy godzinę 3:30. <clears throat> Jest dosyć zimno. Jest 2 stopnie na plusie, tak pokazuje. Beli postawiłem w pionie, żeby to ociekało, ale nie wiem, czy to wyschnie. Oprócz tego suma póki co na razie jest cisza. Jedno branie, jedna ryba. I tak sobie oczekujemy dalej na jakieś branie. Od ogniska się odejdzie, jest dosyć zimno. Jest dosyć zimno. Także tak to wygląda. Chłopaki na czujce przy ognisku siedzą. Z tej strony mgła też jest. No na razie naszła mgła i dlatego tak zimno się zrobiło. Mamy godzinę 4:25. Słońce pomału wstaje.
To nie poprawiło ci, nie? Także na wątróbkę u Mateusza były jakieś skubnięcia, może jakieś małe węgorze lub sumiki. No i tak naprawdę jedno branie konkretne, jedna tylko ryba wpadła, tylko albo aż. No i spakowaliśmy mandziur. Mateusz jeszcze się dopakowuje, Piotr też tam już jest gotowy, żeby iść do samochodu. Także co, z tego miejsca będę się z Wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.